Dzień dobry Państwu. Dzisiaj z Maksymilianem
Droga do szaleństwa.
zrobimy drogę do szaleństwa. Pamiętasz, ile się rozdaje kart? Rozdajemy po 5 kart. Reszta niby do pudełka. Patrzymy, co my tu mamy.
Odkładamy jedną kartę na zachowanie. A pozostałe...
Nie, tu.
Wiem, to się no. A pozostałe się wymieniamy.
No, nawet fajne. To ja już kładę, jestem w stanie ci... A to jest moja karteczka, do której będę wyniki zapisywać. Dziękuję. Dobra, już wiem. A, czekaj, musimy to odsłonić. <laughs> U mnie macki wchodzą. U ciebie jeszcze nie.
A u mnie nie.
Droga do szaleństwa. Widzę, że robisz taktykę.
Bezmackową.
Tak?
No, zawsze się staram.
Niech tak będzie. Za każdą to otrzymujesz. No właśnie, ja chyba polecę inaczej na przypał. Zobaczymy, do czego nas droga do szaleństwa. No to co, odstawiamy. <laughs> No jasne. Aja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 j.
Daj ci tę kartę 3.
Ajajajajaj. O tak. Dobra, to co, podliczamy punkty. Za każdy, poczekaj, ile masz macek? Ja nie masz macek w ogóle, więc ja mam 3 macki. No, czekaj, masz tutaj dołączony oryginalny z Ikei. <laughs> Gdzie jest mój ten?
Nie jest okej.
No, panie.
Za każdy typ, którego nie posiadasz.
No to nie posiadasz zielonego.
Ciąg. Niech będzie 3.
Zielonego na pewno nie posiadasz, no.
Tylko 3?
Mhm. Jeszcze jakiś? Czerwony, niebieski masz? Masz. Zielony masz, czerwony masz. Dobra.
Tylko 3.
Mhm, dobra. Za każdy zestaw niebieski, zielony otrzymujesz 6, czyli ja otrzymuję
6.
6 punktów. Dobra, teraz ty.
Za każdy niebieski otrzymujesz 3. 3.
To jest.
No to ja mam za każdy zielony 3, to mam tego, to będę mieć 6. Tak jest.
Za każdy żółty otrzymujesz 3.
Masz.
3.
Dobra. A tutaj co tu jest?
Wybierz typ, do którego należy ta karta. Dodatkowo weź jeden punkt szaleństwa od przeciwnika.
Dobra, to ja jeszcze mam coś takiego, za każdy punkt szaleństwa otrzymuję 3. Czyli mam 3. No, jak?
W tym przypadku wybierz typ, do którego należy ta karta.
No.
Dodatkowo weź jeden przeciwnika.
Mhm.
Więc tak jakby to przekładam na to, że jest to tak jakby...
Że niebieski.
Tak, nie, że żółty.
No dobra. A, że żółty. No dobra.
Wiesz co, mam 6, nie 3.
Mhm. To się wszystko zgadza, proszę pana.
To nie oszukujemy.
Nie, absolutnie. I co musisz jeszcze zabrać ode mnie, tak? Dobra. Za każdy domek dostaję 3. Nie mam.
Więc 0. Za każdy zestaw otrzymujesz 9. Nie, mam zestaw.
Masz.
O, jak mi się trafiło!
No. <laughs> Cthulhu. Dobrze, to ja mam za każdą większość otrzymujesz 4. Mam większość w zielonych. Tylko tyle, tak? Dobra. I że ja mam teraz dwie macki, to albo sobie dopisuję 4 punkty, albo oddaję jeden znacznik szaleństwa.
Mhm.
No to ja sobie, nie wiem, jeszcze zobaczę, jak to jest. Tu mam 10, 16, 17, 18, 19 punktów za tę rundę.
Ja mam 21.
Ty masz 21. Dobrze, to w takim razie ja sobie dodaję 4, czyli będę mieć 23 ostatecznie. I tak, zbieramy karty.
A to ja też mogę sobie dodać, czy nie?
Nie, bo to jest...
A, no, przeciwnika to się nie liczy.
Zbieramy karty. O. Jedną kładziemy. Jedną kładziemy. Jedną odrzucamy do worka. Jedną odrzucamy do worka. I dobieramy dwie. To jest odrzucona twoja, tak? Weź sobie dwie. Dobra, jeszcze ja. O nie! O nie! No to co? Jedziemy, nie? Za każdy typ, który... <laughs>
Posiadam.
Już robiłeś chyba kiedyś taką taktykę, nie?
<laughs> Nie, w sensie ja po prostu poleciałem tak, bo wiedziałem, że i tak nie będę miał macek i miałem rację.
<laughs> Nie, no to panie, wiesz co? No to teraz poszły macki w ruch.
Zrobię tak.
Niestety bardzo mi przykro, ale twoja taktyka <laughs>
Nie wypali zbytnio.
nie wypali.
No ale może.
Nie, no pewnie, że tak. Ależ ty to zupełnie masz inne kurcze karty niż ja.
No dokładnie.
Ale jaja. No nie. Ktoś przyszedł do nas? Ja położę tę kartę i tak się jeszcze zastanowię, jaką tutaj tego. Dobrze, wymieniamy się. Odkrywamy. No. No cóż, nie mam innego wyjścia.
Wujek zabrał tą kartę, której ja chciałem...
Tak. O tę chciałaś, tak? No. To jest jedna z lepszych kart tutaj.
Pomszczę.
Pomści.
Pomszczę.
A, oczywiście. Ej, jejku, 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 jejku. No nie mam, kurczę. Ach, ty idziesz na ten. Widzę, ty idziesz na trzynastkę, panie.
Jako trzynastkę.
No, za wszystkie te. Za zestawy. A, to masz ty, <laughs> niedobroto. Dobra. Odkryłeś tam... Jak to tam? Dobrze, tego trochę nie widać, ale... No dobrze, podliczamy. Pan pierwszy.
Za każdy typ, którego nie posiadasz, otrzymujesz 3. Posiadam wszystko?
Nie, poczekaj, nie masz takiego... Nie.
Mam to.
Wszystko.
Wszystko mam, czyli 0.
0, no. Za każde zielone otrzymuję 3. No to zielonych mam 3.
3. Tylko 3 punkty.
Tylko 3 punkty. A czekaj, macki jeszcze podliczamy. Ja jedną mackę, dwie macki, a pan?
A ja... Dwie.
Dwie, czyli jest remis. Nikt dzisiaj nie tego.
Za każdy żółty otrzymujesz 3. 3, 6.
Dobra, ja za każdy domek otrzymuję 3, ale podwój swojej poprzedniej karty, czyli 6. Dobrze, panie, dobrze.
Za większość budynku otrzymujesz 7.
No.
Wujek ma ile budynków?
Ja mam 1.
Ja też mam jeden, więc nic.
No to nie, to nie. Ty sobie robiłeś, czyli to za większość w niebieskich otrzymuję 7. Czyli ja nie mam większości w niebieskich, bo mamy po 1, czyli 0.
Za każdy zestaw żółty, czerwony, fioletowy otrzymujesz 9.
Ładnie, ładnie. Idziesz po zwycięstwo, panie. U mnie jest za każdy zestaw, którego nie mam, to nawet nie patrzę, otrzymuję 13. To nie chcę.
Brakuje wujkowi tylko macek.
Macek?
Macek.
A, tych, no. One się tak fajnie nazywają tutaj. Te domki to są miejsca, rasy to są macki, zewnętrzni bogowie to jest to żółte, wielcy przedwieczni niebiescy, a księgi zieloni. Dobra.
U mnie jest za każde szaleństwo otrzymujesz 1. Mam 3, więc 3.
No, to moją ostatnią kartą jest za każdą większość otrzymujesz 4, to w większości nie mam nic, czyli 0.
Za każde niebieskie otrzymujesz 3.
No.
Czyli będzie 6.
Dobra, zbieramy 5.
Ile wujkowi wyszło? Ile wujkowi wyszło?
2, 9. <laughs> No, 9 w tej turze.
9? Znowu 21.
5, czyli do tej. Czekaj, jak to jest, że w tej turze jak mam ten, to odpisuję sobie?
Nie wiem.
Jak to było? Gracze jednocześnie, nie, poczekaj, weź kartę. Koniec rundy. 9 punkcików szaleństwa.
Dopisać?
Jeśli w tej rundzie otrzymałeś więcej punktów szaleństwa niż twój przeciwnik, wybierz... Aha, ale to my razem żeśmy wybrali. Dobra.
Ale wpisywać te punkty szaleństwa potem, czy...
Nie. Dobra, ja już. I teraz jedną odrzucamy, tak? Jedną odrzucamy.
Bo jak nic nie widział.
Nie, nic nie widziałem. Dobieramy do dwóch i pan też do dwóch. Dobra, i zaczynamy rundę finałową.
Niech to.
O niech to właśnie, o niech to.
Już przestaje być bez to.
Chyba popadamy w szaleństwo, to znaczy...
Wujek popada. Ja mam 3.
No, panie. 4, 5, 6, 7, 8. <laughs> Nie, nie dam rady popaść. Chyba. Chyba że jest jakaś karta niedobra. No to co, panie kochany? O, widzę, że idziesz znowu na przebój. Na 9.
Co nie? Nie. Co nie? Skądże?
Nie? Nie, nie, nie.
Nie. Nie. Nie, wujku. Nie. Skądże? <laughs>
<laughs> Brawo, brawo.
Skądże?
Brawo, brawo.
Ile już mam?
Ach, spierniczyłem.
Dobra, dobra.
Ale to nic, ale to nic, a nie to nic.
Ile szaleństwa maksymalnie można mieć?
9 i przegrywasz. Masz 9 punkcików i od razu kaput.
Okej. Dobra.
Pum, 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 pum.
Odkrywamy.
Czekaj, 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 muszę zatrzymać. No dobra. Czekaj, wymieniliśmy się kartami? Ostatecznie? Nie, nie wymieniliśmy się kartami, dobra.
Nie.
Czyli wymieńmy się kartami, odsłaniamy. Dobra. No i kładziemy mojego pana sympatycznego.
Będzie.
Mam nadzieję, że mi dobrze pójdzie. Odłóżmy już. Ja ci daję tę, ty mi dajesz tę. I to będzie czwarta runda. Teraz trzecia ostatnia.
Trzecia.
Ile dostajesz macek, panie?
I raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy macki. Proszę bardzo, wujek. To ja będę mieć raz, dwa, trzy. Znowu remis. Nie dopisujemy sobie nic.
Wujek ma 7.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Ja mam 6.
Dobra, zliczamy.
To tak, za każdy typ, którego nie posiadasz, otrzymujesz 3. Ja nie posiadam. Wszystko posiadam. Więc nic.
Dobra. Za każdy zielony otrzymuję 3, czyli razem 6.
6.
Dobra.
Za każdy zestaw otrzymujesz 9.
Brawo! Ile masz takich zestawów? Jeden zestaw?
No.
No ale gratulacje. Za każde miejsce otrzymujesz 3, czyli ogólnie 6, ale podwajam 12.
Uuu, nieźle.
Idzie.
Za każdy niebieski otrzymujesz 3.
Czyli 6. Brawo. Dobra, za każdą mackę otrzymuję 3 i to jest brak.
0.
Dobra.
Za większość w księgach otrzymujesz 7. Wujek ma dwie księgi, ja mam jedną, czyli 0.
Dwie księgi? Aha, dobra. No to ja za większość niebieskich otrzymuję 7, a niebieskich mam 1.
Tak, ja mam 2.
No to nie.
Teraz to było...
No.
Nie wiem, nie, to.
Tak, teraz to.
Czyli to. Za każdy żółty otrzymujesz 3.
Mhm.
3.
3. Dobra, to ja mam tak, za każdą większość otrzymujesz 4. Ja mam dwa domki.
Mhm. Tak.
Dwa domki to jest 4, ale ja jeszcze mam dwa zielone, a ty nie masz zielonego.
Tak. Czyli 8. I to. Za każdy otrzymujesz 1, czyli 6.
Otrzymane? Świetnie. Brawo. Jesteś szaleńcem. A ja za każdy żółty otrzymuję 7.
Tak. Za większość tak.
A, za większość? No to 0.
Za większość w rasach otrzymujesz 7. Mam większość w rasach? Mam większość w rasach.
Masz większość.
Ja idę po kalkulator.
No, proszę bardzo. Ja spróbuję ręcznie.
Bo to już dla mnie jest wyższa matematyka.
Proszę pana, ja mam tak 8, 58 jedynie. Czy ja dobrze to zrobiłem? Tak, dobrze. Proszę sprawdzić, to są moje wyniki.
31 plus 31.
Ale to jest pierwsza rozgrywka, kiedy nikt nie oszalał.
Ile wujkowi wyszło w sumie?
Ja mam 58. Tak. 73. Proszę tutaj, o. Jesteś, kurczę, przebyłeś drogę do szaleństwa. Jesteś tutaj główny chłopak. Zrobimy sobie miniaturkę. Bardzo dziękuję za grę. Jak oceniasz grę w skali od bez skali?
<laughs> Skala bez skali.
Tak. Skala bez skali.
Się tego nie da ocenić, wujku. Aż tak dobrze.
Szybka gra, prawda?
Tak, bardzo szybko. I przy tym bardzo śmieszna.
Fajnie. I śmieszna, fajne ilustracje. I do tego dostaliśmy jeszcze od Trzewiczka rzeczy, które są nam nieprzydatne.
Może kiedyś się tam przydadzą.
To znaczy, o Boże, jaka to sytuacja. A, szkoda gadać. Dziękuję.